Cześć kochani, witajcie! Witam Was serdecznie w tym wspaniałym miejscu. Dzisiaj je odkryłam. Gdy jechałam po Przytulie, nie spodziewałam się, że w tym miejscu w ogóle jest jeziorko. A tu proszę, jest naprawdę pięknie. Delikatny wietrzyk, cieplutko. Nic tylko właśnie wziąć głęboki wdech i rozluźnić swój umysł, otworzyć swój umysł, przełączyć go na, na relaks i rozluźnić swoje napięcia w ciele. Kochani, e, chciałabym dzisiaj w takim krótkim filmiku zaprosić Was na moje warsztaty, które organizuję w Jeleśni. Jest to Beskid Żywiecki. Tam jest pensjonat Tara, który serdecznie Wam polecam, nie tylko na warsztat, ale, ale też i gdy będziecie chcieli pojechać na urlop, na jakieś wakacje właśnie w góry. Jeleśnia jest akurat takim miejscem, gdzie jest bardzo dużo szlaków, gdzie wychodzi właśnie bardzo dużo szlaków na wiele szczytów. Nie ma tłoku, tak jak w Zakopanem. Naprawdę tam nie ma tłoku, jest o wiele mniej ludzi. Czasem jak się wchodzi na szlak, to, <laughs> to spotkać człowieka to wcale nie jest tak łatwo. Zależy oczywiście też o jakiej porze, ale naprawdę jest to świetne miejsce do wypoczynku, czy z rodziną, czy, czy, czy samodzielnie. Jest to naprawdę rewelacyjne miejsce. Już pierwsze warsztaty mam za sobą. Pozdrawiam wszystkich uczestników, którzy, którzy ze mną byli w maju, właśnie na majówce w, w, w Jeleśni. To był naprawdę no, piękny warsztat. Jednak potwierdza się te przekonanie, że kto ma być na warsztacie w grupie, ten, ten będzie, a jeśli nie, no to po prostu może to nie jest ten moment. Była naprawdę wspaniała atmosfera. Były chwile pełne wzruszeń, bo gdy dotykamy, gdy dotykamy głęboko siebie, gdy zaczynamy komunikować się ze swoim ciałem i zmieniamy percepcję jego postrzegania na coś, co jest naprawdę bardzo wyjątkowe i coś, co jest bardzo spragnione naszej obecności, naszego otulenia właśnie, no to Doświadczamy momentów naprawdę niezwykłych i dlatego tak bardzo cieszę się, że jest mi dane prowadzić te warsztaty i w ogóle uczyć tej metody, bo jestem, jestem właśnie autorką metody otulenia i bardzo chciałabym, żeby, żeby tą metodę poznał cały świat, bo jest to niezwykła podróż w głąb siebie. Jest to podróż wielowymiarowa, ponieważ pobudza nawet nici energetyczne z poprzednich wcieleń. Ja mówię, ja bardziej wolę powiedzieć z równoległych wcieleń niż z poprzednich, bo czas wcale nie jest liniowy, <laughs> jak się okazuje. Gdy wchodzimy w, głębiej w komunikację z naszym źródłem, no to właśnie otrzymujemy takie bardzo zaskakujące odpowiedzi. I um, bardzo dużo rzeczy też uzdrawiamy, bardzo dużo rzeczy mm, możemy zaobserwować, odkryć w sobie. To jest bardzo niezwykła, niezwykła metoda. Um, uczestnicy kursów, uczestnicy warsztatów czy uczestnicy e, sesji e, online czy w gabinecie, które też prowadzę, wracają do mnie z informacją, że odkryli coś niezwykłego, że odkryli coś, co, o czym w ogóle nie mieli pojęcia i to absolutnie diametralnie zmienia ich percepcję odnośnie siebie, więc e, no, czy nie można być szczęśliwym, słysząc coś takiego e, i, i też doświadczając e, czegoś takiego, bo sama też w swojej, w swojej drodze najpierw właśnie um, naprawiałam, naprawiałam siebie i, i zajęło mi to e, półtorej roku, zanim wyszłam z tym do ludzi, że coś takiego jest, że w ogóle wykorzystanie świadomego oddechu, dotyku w poszczególne punkty i słowa, słowa klucze, które wypowiadamy do danego ustawienia, potrafią otworzyć e, takie doznania, takie doświadczenia, potrafią uruchomić coś, co jest, co było na przykład y, bardzo mocno zabetonowane. E, mówię tutaj o różnych wspomnieniach, o różnych em, emocjach, o różnych ranach, e, o różnych ważnych sytuacjach, o których na przykład nie pamiętaliśmy, bo zepchnęliśmy je do podświadomości głęboko i zabetonowaliśmy, ale które miały wpływ i mają wpływ na nasze życie. Więc to jest No naprawdę, tu osobny filmik w ogóle mogłabym nagrać i myślę, że coś takiego, coś takiego też nagram, jak tylko znajdzie się jakaś taka przestrzeń większego spokoju, niestety, no bo e, pracując w przestrzeni spokoju, jak wiecie, tak nazywa się moja, e, moja strona internetowa w w w kropka przestrzeń spokoju kropka p l, e, też potrafi być bardzo intensywnie. E, no i czasami trzeba właśnie postawić na jeszcze głębszą przestrzeń i powiedzieć: okej, dobrze, to na dziś wystarczy. No ale to jest też coś, co, co mnie nakręca, co, co, co daje mi radość, co daje mi wielką satysfakcję. Właśnie nauczanie Was, kochani, tej praktyki, ale też i praktyk, praktyk oddechowych, ponieważ przychodzicie i, i mówicie, jak wiele, jak wiele się zmieniło w Waszym życiu. Ale wracając właśnie do warsztatów, kochani. Najbliższe warsztaty w Jeleśni, w pensjonacie Tara, odbędą się piątego i szóstego lipca. Tak, to są warsztaty dwudniowe. I bardziej teraz będę nastawiona właśnie na warsztaty dwudniowe, ponieważ em, uważam, że w tym czasie, w którym teraz żyjemy, czyli w czasie, gdzie emocje są naprawdę często na ostrzu noża, gdzie mamy bardzo dużo... Posłuchajcie, jak się żaby uaktywniły. <laughs> To jest nie, niesamowite. No, ale dobra, wracając. W czasach, kiedy, kiedy mamy bardzo, bardzo mocny przesyt informacji, nawet tych informacji właśnie w rozwoju duchowym, w, w tematach alternatywnych, tego jest bardzo, bardzo dużo. Zaczynamy mieć naprawdę serdecznie dosyć. Zaczynamy też często się frustrować, ponieważ już tyle spróbowaliśmy rzeczy, już, już na tylu kursach byliśmy, już na tylu warsztatach i tyle się o wszystkim mówi, że coraz bardziej zaczyna narastać ta frustracja w nas. I dlatego uważam, że praca dwudniowa, gdzie mamy rozluźnienie w programie, gdzie mamy rozluźnienie swoich napięć w ciele, gdzie w ogóle zatr- najpierw zatrzymujemy się w tu i teraz, zaczynamy uczyć się obserwacji naszego ciała i co się pojawia co się pojawia w naszym umyśle. Zaczynamy rozluźniać nasze ciało, zaczynamy uczyć się prostych technik oddechowych, które mogą być śmiało takim wsparciem w każdym dniu. Wsparciem albo takim bardziej wyznaczeniem zupełnie innej jakości, nowej jakości w naszym życiu. Że, że nie robimy tego, jak coś się pali, ale to jest po prostu taka czynność, którą robimy codziennie rano czy codziennie po południu, po to, żeby właśnie przyjść do tego dnia w zupełnie innej energii. Tak jak mycie zębów czy wypicie porannej herbaty, tak, tak te praktyki też mogą nam służyć. I uważam, że to jest naprawdę bardzo ważne, by mieć jakieś takie swoje narzędzie, które podniesie Twoją energię troszeczkę wyżej i gdzie będziesz codziennie dbać właśnie o tą energię. Dlatego właśnie takie warsztaty dwudniowe, w których um, rozkładamy nas troszeczkę energetycznie na czynniki pierwsze, gdzie właśnie przechodzimy medytację w świadomym oddechu, robimy ćwiczenia oddechowe, które rozluźniają, które pobudzają albo które uspokajają, bo to też na różne rzeczy oddech nam może służyć. To też przechodzimy do praktyki otulenia, a to jest już, jak wspomniałam <laughs> właśnie, zupełnie inny level postrzegania nas, postrzegania swojego ciała i, i podejścia do siebie. To, to tak jak, tak jak mówię, tu trzeba by było po prostu <laughs> osobny filmik. Chyba u Zigiego był, był taki filmik. Sprawdźcie to, jak ktoś jest zainteresowany, to albo Pozytywnik Ziggy, albo, albo chyba ten drugi kanał, już teraz nie, nie pamiętam, Netify chyba. Tam, tam nagraliśmy właśnie coś stricte tylko i wyłącznie na temat praktyki otulenia. Dodatkowo, poza tą pracą właśnie ze sobą, poza pracą energetyczną, rozluźniającą i otwierającą przestrzeń właśnie tego wewnętrznego spokoju, mamy wspólne ognisko, na którym dzielimy się swoimi doświadczeniami, swoimi historiami. Czasem są to naprawdę bardzo interesujące historie, zwłaszcza jak ktoś tam lubi tematykę paranormalną, no to, no to naprawdę jest ciekawie.
Teraz w lipcu, w sierpniu będziemy dodatkowo obserwować nieboskłon. Mamy takie miejsce właśnie na ognisko i, i na obserwacje nocne, bo okazuje się, co się dowiedziałam właśnie na majówce, to to, że Jeleśnia ma bardzo niskie zaciemnienie. Znaczy te lampy, one są, one świecą po prostu troszeczkę inaczej i słabiej niż teraz, co, co obecnie się, co obecnie się robi na naszych ulicach. Więc, um, więc tym bardziej ta obserwacja nieboskłonu jest znacznie lepsza, jeśli ktoś się tam e, zajmuje troszeczkę e, astronomią albo e, po prostu lubi obserwować gwiazdy, no to będzie wiedział, o czym mówię. Więc będzie też medytacja nad rzeką, czyli uziemianie, e, łączenie się właśnie z polem e, Matki Ziemi. To jest też bardzo często e, bardzo wspierające, bardzo, bardzo ważne, zwłaszcza w różnych procesach, gdzie często pojawiają się różne emocje i gdzie nasze ciało jest bardzo napięte. Więc mm, sami widzicie, że tego jest sporo, ale to wszystko po to, żeby głęboko odczuć właśnie tą przestrzeń wewnętrznego spokoju, żeby w ogóle zmienić perspektywę do siebie, eee, bo wciąż uważam, że jeszcze bardzo mało się o tym mówi. No i właśnie, i tutaj chciałabym wrócić do terminu, do terminów, bo się rozgadam i jeszcze zapomnę o tym, albo bateria mi padnie. Więc tak, najbliższy warsztat będzie piąty, szósty lipca, później w sierpniu dziś dziewiąty i dziesiąty sierpnia i trzydziestego i trzydziestego pierwszego sierpnia i później we wrześniu trzynastego, we wrześniu będzie warsztat jednodniowy, więc jeśli dla kogoś by było za dużo dwudniowy warsztat, no to będzie we wrześniu jednodniowy. No i jeszcze później warsztat w październiku. On będzie, o ile dobrze pamiętam, czwarty, piąty października. Więc kochani, jeśli chcecie naprawdę spotkać się ze sobą, wejść w swoją, w swoją wibrację, w przestrzeń wewnętrznego spokoju, to jest to rewelacyjna, rewelacyjna okazja do tego, żeby spotkać się w cudownej aurze, w, wśród wspaniałych ludzi, bo zawsze na warsztacie mam wspaniałych ludzi i nie mówię tego dlatego, że wypada mi to mówić, ale Przechodząc już tak wiele warsztatów, widzę, że absolutnie każdy jest inny, bo każdy przynosi zupełnie co innego i, i zawsze ten warsztat jest, jest bardzo, jest bardzo głęboki, jest bardzo, bardzo miły i, i udany. Efektem jest, jest to, że niektórzy wracają i przychodzą na kolejny warsztat, więc bardzo się cieszę, kochani, że też tak, tak Wam się podoba ta wspólna praca. Jestem bardzo wdzięczna za, za, za wszystko, co, co przychodzi do mnie, nawet jeśli to jest trudne, ale jestem bardzo wdzięczna, że dzisiaj jestem w tym miejscu, w którym jestem, że mogę, mogę Was uczyć, otwierać tą wspaniałą przestrzeń w Waszych sercach i w Waszych umysłach i być z Wami w tej podróży. Tak, bardzo jestem za to wdzięczna. Więc kochani, piszcie do mnie na maila, jeśli, jeśli jesteście zainteresowani. Kontakt małpa przestrzeń spokoju kropka p l. Jestem też na Facebooku, szeroko Monika Juraszek, i na Instagramie e, znajdziecie mnie właśnie jako Monika Juraszek. Mm, czy coś jeszcze? Aha, jeszcze, jeszcze e, mogę wspomnieć o warsztatach online, bo też takie warsztaty online będę organizować. E, One są od lipca, ale tu już nie pamiętam terminu. Jeśli mi się uda, to wrzucę, e, wrzucę do tego filmiku plakat z terminami. To akurat warsztaty będą dwugodzinne dla osób, które nie mogą przyjechać do Jeleśni, ale które też bardzo chciałyby sobie pomóc właśnie e, świadomym oddechem, czy to w, w kwestiach po prostu rozluźnienia, bo teraz bardzo dużo jest emocji i e, no tak jak wspomniałam, mm, w, w całej przestrzeni jest bardzo dużo napięć i my to też odczuwamy, czyli nie dość, że swoje odczuwamy procesy jeszcze bardziej, bo to wszystko tak jakby się kumuluje, to jeszcze też z przestrzeni kolektywnie odczuwamy procesy innych i przez to, że wchodzimy na zupełnie inne częstotliwości teraz, niż jeszcze było to powiedzmy dwa lata temu, no to, no to to po prostu zaczyna się gotować. No i gotować się po to, żeby, żebyśmy w końcu zobaczyli, po co to wszystko jest, jaka informacja za tymi emocjami idzie ważna dla nas. Także jeśli ktoś chce sobie pomóc w, właśnie troszeczkę ukoić swoje emocje, rozluźnić swoje napięte ciało, albo skontaktować się ze swoim polem, albo poczuć siebie, bo, bo samo poczucie siebie też daje nam bardzo dużo odpowiedzi na różne pytania. No to zapraszam też oczywiście z całego świata, no bo teraz możemy się łączyć tak naprawdę niezależnie od tego, gdzie jesteśmy, właśnie na taki warsztat dwugodzinny. No i co, kochani, to chyba wszystko. To, co miałam najważniejszego powiedzieć, to, to powiedziałam. Zapraszam Was jeszcze, jeszcze raz na, na moje warsztaty, na, na sesję online, jeśli ktoś by chciał popracować ym, ze mną jeden na jeden. A tymczasem, <laughs> a tymczasem pokażę Wam jeziorko. Och, mam nadzieję, że się nic nie, nie wydarzy. <laughs> Pięknie. Jest naprawdę, jest naprawdę cudownie. Wszystkiego dobrego, kochani. Niech Wam się darzy. Wszystkiego dobrego.